DIF Broker Anna Dąbrowska, witam serdecznie. Dzisiaj 30 grudnia, zapraszam na analizę giełdy. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Zapraszam do zapoznania się z klauzulą teraz widoczną na ekranie oraz z klauzulą tuż pod wideo. Zacznijmy dzisiaj inaczej, od rynku obligacji. Przed nami wykres dzienny TLT. Tak jak zaznaczyłam na poprzednim wideo, kluczową kwestią będzie tutaj, czy zostanie utrzymana ta linia wsparcia dla obligacji, bo póki co widać po tym chwilowym entuzjazmie, że obligacje zaczęły rosnąć, natomiast nie ma kontynuacji tego ruchu. Pieniądze wychodzą z obligacji, aniżeli na odwrót, czyli inwestorzy sprzedają obligacje i to skutkuje cofnięciem się, jeśli chodzi o notowania TLT i równocześnie rentowność nowych obligacji rośnie. Tak? To jest taka odwrotna zależność odnośnie cen obligacji, a rentowności obligacji, bo rentowność obligacji dotyczy nowych obligacji, czyli jeśli rentowność obligacji nowych rośnie, to tych dotychczas wyemitowanych, jak na przykład w funduszu, przestają być tak bardzo atrakcyjne i cena ich spada, czyli to jest dokładnie odwrotna korelacja. Czyli to widzimy z ostatnich kilku miesięcy notowania TLT znajdują się na poziomie wsparcia. Jeśli zostanie pokonany, no to jakby tutaj momentum zupełnie się zmieni, a ważne jest, żeby pamiętać, iż te właśnie obligacje oferują swoim inwestorom realne, ujemne stopy procentowe, czyli w zasadzie jest gwarancja straty w wysokości rzędu 5%. Czyli taka to jest inwestycja w obligacje. Jeśli chodzi o obraz techniczny w długim terminie, to można się doszukać formacji potencjalnej głowy i ramiona, czyli mamy jedno ramię, głowa i tutaj drugie ramię w tym momencie. Jeśli by taki scenariusz się zrealizował i zostałaby przełamany ten poziom wsparcia, to by oznaczało, no, mogłoby oznaczać zupełną zmianę, jeśli chodzi o trend dla całej ekonomii, tak? Bo to, co się dzieje z rentownością obligacji, to, co się dzieje z rynkiem długu, ma bardzo ważne znaczenie, jeśli chodzi o wszystkie aktywa. Także warto obserwować zawsze zarówno obligacje, jak i rentowność obligacji, żeby mieć jakieś wskazówki co do innych aktywów. I tak na przykład tutaj widzimy, są to ceny obligacji. Ok. Co mamy dalej? Dalej spójrzmy, przygotowałam wykres, to jest wykres rentowności obligacji, yields, tak? I tutaj długoterminowo narysowałam dwie linie wsparcia i oporu. W tym momencie notowanie, rentowność wynosi 1,5% i możemy się doszukać, iż mamy odbicie od poziomu wsparcia, tak? Czyli jest to tutaj długoterminowe wsparcie, jest utrzymany ten poziom, także patrząc na ten wykres, potencjalnie stopy procentowe mogą swobodnie umacniać się z tych poziomów.
A tak naprawdę nawet i dalej, jeśli spojrzylibyśmy na wykres w szerszej perspektywy długiego trendu, jeśli chodzi o stopy procentowe z ostatnich kilku dekad, to mogą się umocnić, nie zmieniając trendu, do rzędu 2%, a nawet i 2,5%. W każdym razie buduje nam się tutaj powoli jakieś momentum wzrostowe dla rentowności. Tym samym, jeśli tak będzie ten trend kontynuowany, to ceny obligacji w funduszu będą spadać, jako iż jest to odwrotna korelacja. Okay? Jeśli chodzi o wykres bieżący na stronach CNBC, no to właśnie mamy tutaj ostatnią świeczkę wczoraj, wzrost, to mieliśmy te umacnianie się wczoraj i dlatego ceny obligacji nam spadły, ok? Czyli to są obligacje, rentowność. Przykuwa uwagę kryptowaluty i tutaj wykres Bitcoin do dolara. Kilka analiz tutaj mam naraz zaznaczonych, nawet nie wiem, od której zacząć. Jakby tutaj zacząć od początku. To jest wykres logarytmiczny. Jeśli chciałby ktoś zobaczyć taki wykres, to trzeba zmienić na skala logarytmiczna. Dla instrumentów, które mają bardzo dużą zmienność lub długi okres czasowy, taka skala jest bardzo dobra do analizy, często lepsza niż skala normalna. To, co przykuwa na teraz moją uwagę w szczególności, to to, iż tak naprawdę mamy ten impet tutaj dla Bitcoina w ostatnich miesiącach gdzieś tam wyhamował, tak? Czyli mamy tutaj ten podwójny szczyt i równocześnie dywergencję na RSI, ok? To jest jakby to już się wydarzyło, tak? Tutaj już spadki zostały wykonane z tego poziomu, natomiast w dalszym ciągu ta dywergencja na tak długoterminowym wykresie, czyli tygodniowym, daje jakiś sygnał ostrzegawczy. To jest jeden czynnik. Drugi czynnik to to, iż są narysowany taki kanał wzrostowy, który ma szereg linii. One się sprawdzają, dlatego że wielokrotnie były reakcje z tych poziomów, czy to od góry, czy to od dołu. Także taka na przykład linia, z której teraz jest to poziom oporu, z której teraz Bitcoin odbija, była już wielokrotnie respektowana, także nie jest to taki znowu przypadkowy poziom i jest to opór. I dopóki coś się nie zmieni, dopóki tak naprawdę Bitcoin nie znajdzie wsparcia, no to ten momentum spadkowy trwa. Gdzie to wsparcie może być, to może temat nie na dzisiejsze spotkanie, bo jeszcze go za bardzo nie widać przed nami. To, co chciałabym tutaj pokazać, to to, iż jest pewna korelacja, którą gdzieś tam należy może dołączyć do swoich analiz. Na pewno nie może być to jedyna analiza.
Odnośnie rentowności obligacji, którą prezentowałam przed chwilką, i bitcoina. Czyli tutaj zobaczmy, szczyt na bitcoina w marcu mieliśmy, marzec tego roku, listopad tego roku. Okay? Zobaczmy, przejdźmy do właśnie rentowności, co są online. Ok? Czyli tutaj był szczyt marzec tego roku, tak? To był szczyt rentowności w marcu i mieliśmy szczyt rentowności tutaj mieliśmy w listopadzie, tak? Tutaj był październik, ale także i listopad, tak? Czyli jest to jakaś tendencja. I dwa, dołek także się będzie zbiegać, czyli tutaj dołek, rentowność to był lipiec, jeśli przejdziemy sobie na bitcoina, to tutaj dołek, koniec tego dołka to także był lipiec. Także jest pewna korelacja i dzięki temu możemy mieć pewne wskazówki, tak? Nie możemy traktować tylko tego jako wyrocznie, natomiast dołożyć do naszych arsenału na pewno nie byłoby złym pomysłem. W tym momencie rentowność obligacji gdzieś tam notuje momentum wzrostowe, czego wcale Bitcoin nie potwierdza, a wręcz przeciwnie. Także to gdzieś tam musi dopiero się ułożyć. Są często też mamy w tym momencie sprzeczne sygnały na Bitcoinie. W każdym razie, jeśli byśmy chcieli się zaczepić tylko do jednej rzeczy, czyli do analizy technicznej, bo to w końcu ona odzwierciedla to, co się dzieje z popytem i sprzedażą, no to jest jeszcze miejsce do spadków. Trwa momentum spadkowe i zobaczymy, gdzie on znajdzie swój poziom wsparcia, tak? Nie tylko Bitcoin. Jeśli ktoś chce inwestować generalnie w kryptowaluty, to na pewno nie musi się ograniczać tylko do kryptowalut jako formy inwestycji. Poza tym ta korekta, która jest teraz, stwarza także okazję i o tym też nie możemy zapominać. Oczywiście nie jest dobrze łapać spadających noży korekta, która jest w czasie, natomiast jeśli będzie się pojawiać jakieś odbicie i poziom, będziemy widzieć, że to się dzieje, to może to stanowić okazję, czy to na krypto, czy aktywach powiązanych z krypto. I tutaj mamy szereg ETF-ów, szereg akcji, które tak naprawdę powiązane z technologią blockchain czy kryptowalutami. Tutaj wspomnę tylko dwie. Pierwszą to będzie firma, która skupia, inwestuje w koszyk akcji, który kopalni kryptowalut. W tym momencie jest to nowy fundusz. Nigdy nie miał swoich dobrych czasów, bo od kiedy został wylansowany, to kryptowaluty Bitcoin nie ma gdzieś tam dobrej passy, natomiast istnieje taki fundusz, także może jeśli coś się zmieni, pojawią się okazje. No i też zupełnie jest zdewastowany fundusz Block.
który skupia w swoim koszyku właśnie firmy wykorzystujące technologię blockchain, czyli mamy tutaj PayPal, Square, Nvidia. I tutaj przecena jest silna, mocna. Świeczka tygodniowa z tego tygodnia sprowadziła notowania do poziomu wsparcia, tak? Także tutaj tylko jeśli nastąpi gwałtowne odbicie, no po prostu odbicie z tego poziomu, to będziemy mogli mówić odbicie o jakiejś okazji. W tym momencie to wygląda trochę strasznie, gdyż to wsparcie jest tutaj forsowane. Czyli mamy taki szczyt, podwójny szczyt i teraz mamy tutaj podwójny dołek, taki naprawdę kwadrat. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. Jeśli chodzi o dolara, dolar gdzieś tam bez mniejszych zmian. Ostatnie wzrosty dolara spowodowały, iż odrobił 50% swoich wcześniejszych spadków. W dalszym ciągu jest pod poziomem oporu. Nastąpiła przedwczoraj całkiem mocny spadek. W tym momencie jest dolar na poziomie tutaj takiego mikrooporu. Jeśli zostanie utrzymany, to otwiera to drogę do dalszego osłabiania. Jeśli chodzi o metale szlachetne, praktycznie nic się nie zmieniło w obrazie technicznym. Ok, spadki, natomiast poziom wsparcia utrzymany i tak naprawdę nic tutaj wielkiego się nie zmieniło. Jeszcze jedna ciekawostka, analizując korelację, jeśli chodzi o tym razem złoto i kryptowaluty. Czyli tutaj Bitcoin, szczyt dla Bitcoina z tego roku, od którego tak naprawdę są problemy z uzyskaniem, utrzymaniem tego impetu, to był marzec. Ok, został on lekko sforsowany w ostatnich miesiącach, ale jeśli byśmy przyjęli, że był to po prostu marzec, to widzimy, iż tak naprawdę dołek dla złota to też był marzec. Także gdzieś może te dwa aktywa są odwrotnie skorelowane i jeśli Bitcoin wyhamuje na jakiś dłuższy czas, to może złoto będzie mogło to odrobić, a przynajmniej można mieć w swoim portfelu i to aktywo, i to aktywo, żeby gdzieś tam być zabezpieczonym, zahedżowane, mieć swoje inwestycje. W każdym razie jest jakaś tam korelacja i właściwość. Jeśli chodzi o giełdę szeroką, S&P 500, to ok, mamy szczyty wszechczasów, to jest fakt. Natomiast z pewnością nie jest to jakaś idealna okazja i nigdy nie jest kupowania na szczytu wszechczasów i w jakiejś aferze gonić za ceną, to na pewno nie będzie dobra podpowiedź, ale podwójnie nie będzie dobra, jeśli widzimy znowu kolejną dywergencję, tym razem na S&P 500 na wykresie dziennym, czyli mamy wyższe szczyty wszechczasów, natomiast RSI tego nie potwierdza. Ta dywergencja Jest teraz. Jeśli te szczyty zostaną utrzymane dalej, cena by szła dalej do góry, to ta dywergencja przestaje istnieć, tak? Także ona jest, natomiast jeśli będzie przeforsowana, to po prostu znika. Natomiast w tym momencie ona istnieje, także gdzieś tam jakieś takie, nie jest to idealny moment do otwarcia pozycji. Byśmy chcieli otwierać nową pozycję na dokładnie odwrotnej sytuacji, czyli jeśli notowania znalazłyby się na poziomie wsparcia i byłaby dywergencja na wzrosty. Natomiast jest sytuacja odwrotna, także fajnie by było może poczekać na jakąś chociażby małą korektę, żeby zawrzeć pozycję na bardziej intratnym poziomie. Natomiast jest jak jest. Szeroki rynek amerykański na szczytach wszechczasów. Znajdzie się wiele firm technologicznych, jak chociażby, które pokazywałam przed chwilą, powiązane z blockchain, które mają całkiem sporą przecenę w tym roku. Także to czas pokaże, czy to jest okazja. Złoto, srebro utrzymuje poziom wsparcia i gdzieś jest przy dolnych ograniczeniach swojej korekty. I tak kończymy rok, można powiedzieć. Tak kończymy rok pełen wzrostów tak naprawdę i to spektakularnych, ale jak zawsze pełny był niepewności, bo te wzrosty są oczywiste dopiero po fakcie, natomiast jeśli one trwają, to zawsze inwestorom towarzyszy duża niepewność. Natomiast czasy są ciekawe, jeśli chodzi o inwestycje, z pewnością i biorąc pod uwagę dodruk i inflację, chcąc nie chcąc, trzeba wychodzić w poszukiwaniu alternatyw, być kreatywnym, jeśli chodzi o inwestycje, żeby zabezpieczać swoje oszczędności, a nawet je pomnażać. Dobrze, to jest ostatnie nasze spotkanie w tym roku. Dziękuję za zaufanie do DIF Broker, za inwestowanie właśnie z DIF Broker. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, tak, szczęścia, zdrowia, pomyślności, wielu sukcesów w nadchodzącym roku. Do usłyszenia, pozdrawiam.